dwadzieścia pięć lat na scenie, w tym roku minie pewno specjalne koncerty.
Bardzo się z tego cieszę, bo pomysłów na projekty jest sporo. Nie wiem, czy mogę o tym już powiedzieć, ale dzwoniliśmy się ostatnio z Kamilem Bednarkiem, który no naprawdę, wiesz, energetyczna bardzo.
Wow. Był naszym gościem niedawno.
To świetna postać.
Wspominał, że pracuje nad nowymi rzeczami, wspominał o utworze z Arturem Gadowskim i o następnym.
To może ja zdradziłam teraz, ale...
No właśnie, nie do końca chciał nam zdradzić, ale tak podejrzewałem, że to, że to chodziło o ciebie.
<laughs> Sorry, Kamil. Wiesz co, to cudowna osoba i, i bardzo taka bliska mojemu sercu, bo on ma właśnie tą prawdę, o której mówisz, i energię. Ja, ja lubię w ogóle na scenie, jak ludzie są, mają ten feeling, a, a nie, że za kary stoją.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Natomiast wiesz, tak, planujemy, planujemy koncerty, jeżeli mogę zaprosić, Obłęd, obłęd na bis, bo zagraliśmy te, te chyba jedenaście koncertów i one po prostu naprawdę super poszły.
Bardzo proszę, śmiało.
Więc menadżerka wpadła na pomysł, Ania, żeby zrobić obłęd na bis i zagramy w kwietniu jeszcze cztery koncerty i dziesiątego zaczynamy kwietnia w Lublinie, potem mamy jedenastego Rzeszów, czternastego Ostrów Wielkopolski, siedemnastego, przepraszam, i osiemnastego Piła. Więc to są cztery takie miejsca, gdzie jeszcze zagramy to, a na jesieni to jest w fazie, ale to będą na pewno, wiesz co, piosenki stare, bo to przekrój materiału na dwudziestopięciolecie, ale w nowych aranżacjach, w nowej odsłonie. I tu mam nadzieję, że cię zaproszę.
Z wielką przyjemnością.